Otwórz plik archiwalny Patriota dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Majowy dzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzień z historii Polski. Dzień jak co dzień. Na szczęście nie trwa teraz żadna bitwa, która zadecydowałaby o naszym polskim losie. Może dziś urodził się ktoś, kto będzie znany. Może teraz opatentował ktoś wynalazek, który odmieni świat. Ale dziś u nas dzień jak co dzień. Jak można być codziennie patriotą, nie umierając na polu bitwy? Czy nastolatek może być dumny z tego, że jest Polakiem? Jak teraz, na początku dwudziestego pierwszego wieku, wygląda patriotyzm?
Witajcie w Jaworniku koło Myślenic. To nasza mała ojczyzna. Jesteśmy z Małopolski. Mijacie naszą wieś, jadąc do Zakopanego.
Jestem Polakiem w swoim miejscu zamieszkania i na wycieczce. Potrafię oprowadzić po najbliższej okolicy. Znam atrakcje turystyczne w pobliżu. Wpadnij, a pokażę Ci Myślenice, Dobczyce, Kalwarię Zebrzydowską czy choćby Lanckoronę. Polska jest piękna, a takie rzeczy jak zaśmiecony przystanek mnie drażnią. Nie spada mi korona z głowy, kiedy schylam się, żeby podnieść śmiecia. Segreguję odpady. To się nazywa patriotyzm ekologiczny.
Jestem Polakiem w sklepie. Dbam o to, do kogo trafiają moje pieniądze. Do kieszeni polskich producentów i polskich firm, czy służą do powiększania zysków zachodnich koncernów. Wiem, które produkty są w stu procentach polskie. Rozpoznawanie na początku nie jest łatwe, ale pomagają mi aplikacje. Pola lub polskie marki. To się nazywa patriotyzm ekonomiczny.
Jestem Polakiem na boisku i na trybunach. To chyba jedno z najlepszych uczuć, kiedy nasze drużyny wygrywają. Nie da się opisać tych emocji. Naszym sportowcom bardzo dziękujemy za niezapomniane wrażenia.
Jestem Polakiem wobec symboli narodowych. Flagi, godła i hymnu. Dla starych i obciachowe? A popatrzcie na amerykańskie filmy. Tam każdy prezydent jest bohaterem. Dzielny żołnierz ratuje świat, a na końcu powiewa dumnie amerykańska flaga. Tak się buduje P R kraju. Zacznij od podniesienia chorągiewki z ziemi i poćwicz postawę na baczność.
Jestem Polakiem w szkole. Moim zdaniem to żenujące nie znać historii swojego kraju. To tak jakby rosło się bez korzeni. Na szczęście internet jest kopalnią wiedzy historycznej podanej w ciekawy sposób. Łapka w górę dla historii bez cenzury.
Jestem Polakiem w mojej rodzinie. Ewa i Justyna są kuzynkami. Ewa ma sześcioro rodzeństwa, Justyna również. Ja mam tylko dwóch braci. Wszyscy nasi rodzice to małżeństwa z ponad dwudziestoletnim stażem. My już czasem nieźle nas wszyscy wkurzają, mamy szczęście. Ojczyzna to rodzina rodzin.
Nie musisz umierać na polu bitwy, aby być Polakiem.
Patriotyzm to nie jest coś, co jest stare, zakurzone i dawno nieaktualne.
Jestem dumny, jestem Polakiem. To jest nasz codzienny patriotyzm. I ty zostań współczesnym patriotą.